Hejka, dzisiaj pokażę Wam, co można porobić w koronawirusa, czy tam jak to woli, tą przerwę od szkoły, dlatego że w sumie nudzi mi się, nie tylko pewnie mi też, pewnie Wam też się nudzi, dlatego też pokażę Wam kilka sposobów na nudę, więc myślę, że możemy zaczynać. Pierwszą rzeczą do robienia są oczywiście Simsy. Rzeczywiście, no po prostu, no to jest, myślę, fajna gra i na przykład bawienie się, no pogranie w Simsy nie zaszkodzi na pewno Wam ani mi. <laughs> Więc kolejna rzecz, na przykład poczytanie jakiejś książki ciekawej. Myślę, że każdy się skusi na taką ciekawą książkę, nawet lekturę, nawet nie musi być jakaś zwykła książka, na przykład lektura. No więc na przykład możecie robić jakieś listy, czyli na przykład, że robicie jakbyś w notatniku zeszycie czy coś, na przykład piszecie na przykład jakieś ubrania czy coś i piszecie listę na przykład rzeczy, które byście chcieli kupić. No, to już nieważne. <laughs> Kolejny fajny pomysł, na przykład odrobienie lekcji. To jest całkiem fajny pomysł, na przykład, żeby potem mieć zaległości, to te lekcje, myślę, że dużo nauczycieli zdało prawie chyba w każdej szkole w Polsce lekcje, więc no odróbcie, potem będziemy mieli zaległości. Posprzątajcie w pokoju, wiecie, na przykład pościelcie łóżko. A i takie ogólnie różne rzeczy. No, nie mówię na przykład łóżko, ale na przykład bo moją to na przykład muszę posprzątać, bo ono tak nie wygląda atrakcyjnie, no. Więc no, biurko muszę. <laughs> Nie tylko chodzi mi na przykład o łóżko. Więc no. Pograjcie na instrumentach, na przykład na ukulele, ale wy możecie na przykład na gitarze, na czymkolwiek tak naprawdę, tylko na przykład na instrumentach, tak? Zróbcie szaloną noc, na przykład rozłóżcie sobie na podłodze jakieś kocyki, kołdry i poduszki, weźcie książkę, coś do picia, do jedzenia. I na przykład, kiedy już będzie ciemno, możecie sobie poleżeć, na przykład obudzić się w nocy i sobie zrobić taką noc właśnie na przykład z czytaniem książek i różnych takich dziwnych, fajnych rzeczy. Pooglądajcie film, jakieś seriale na telewizorze czy na jakichś innych urządzeniach. No, ja nie włączyłam, ale po prostu nie wiem, nie chcę się teraz włączać, też nie mam konsoli do internetu, czyli na przykład nawet nie musi na Netflixie, bo tutaj raczej nie każdy ma Netflixa, ale na przykład nawet na YouTubie są jakieś dziwne, nie musi tylko filmów, ale na przykład jakieś filmiki. Coś na pewno każdy dla siebie znajdzie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, ponieważ niestety to już jest koniec. Jeżeli byście chcieli właśnie drugą część tego filmiku, no to łapkujcie do góry, subskrybujcie, tam na dole macie czerwony przycisk. No i możecie zostawić komentarze, więc mam nadzieję, że Że będziecie czuwać do kolejnego odcinka. Jeszcze naciśnijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych filmikach. I cześć!